Witam wszystkich w sieci, nie tylko. Na imię mam Sławek, jestem współwłaścicielem Szkoły Jazdy Kursant i znajdujemy się na poligonie, na którym realizujemy zadania z zakresu szkolenia na operatorów maszyn budowlanych. Jak widzimy tutaj koparko-ładowarki, w głębi koparki, jeszcze tam ta pomarańczowa maszyna, jest to Mecalac 12, czyli operator wielozadaniowych nośników osprzętu, no i ta zielona ładowarka, klasa trzecia, wszystkie typy. Przed nami mamy tutaj kursanta. Może powiedziałbyś parę słów.
Witam, jestem Krzysiek. Dostałem od kolegi, że robią w kursancie uprawnienia, co jest dobrym udogodnieniem czasowym. Egzaminatorzy bardzo ładnie, sukcesywnie tłumaczą każde zagadnienia dotyczące maszyn. W obecnej chwili będziemy zdawać egzamin kończący, stwierdzający uprawnienia do pracy pracą maszyną.
Zadowolony?
Zadowolony jestem jak na tą chwilę bardzo dobrze i polecam wszystkim skorzystanie z kursanta.
Dziękujemy bardzo. Z szeroką ofertą naszych usług zapoznajmy się na stronie www.wroclaw kurs, może jeszcze raz www.kursant.wroclaw.pl. Tam mamy gro naszych uczestników, którzy właśnie odbywają szkolenie z zakresu operatorów na różne maszyny drogowe. Polecam i zapraszam.